Dziś mierzymy się z kolejną ciekawą kwestią, mianowicie przesunięciem naszej funkcji wymiernej o wektor. Czyli inaczej przesuwamy taki wykres f od x przez a przez x o wektor p q. I jak to działa? No właśnie. E, tutaj, jak zwykle w tej serii, <laughs> widzisz przypomnienie o przekształceniu funkcji. E, I jak połączyć funkcję zapisaną w taki sposób z czymś takim i w ogóle z tym. Trzeba trochę to mm, rozszyfrować. Spójrz, mamy funkcję. Wywróciłam mikrofon. Dobra. Mamy funkcję taką. F od x równa się cztery przez x plus cztery plus cztery. Więc najpierw znajdźmy taką tą funkcję. Czyli to będzie pierwsza rzecz. Nasza funkcja będzie y równa się cztery przez x, no nie? I później już z poprzednich filmów wiesz o tym, że jak jest coś blisko x, czyli tak jak tu, to lecę w prawo albo w lewo. Jak jest za kreską ułamkową, to znaczy, że mam iść w górę albo w dół. I tak, czyli pierwsza sprawa, rysuję taki wykres. Druga sprawa, przesuwam i teraz patrzę. Przy x jest plus, szukam tutaj. Jak jest plus, to idę w lewo. Czyli mój wykres cztery przez x przesuwam w lewo o ile tam mamy? cztery. Trzecia sprawa, którą muszę zrobić, to przesunąć ten cały wykres, który powstanie, też o cztery do góry. I możesz najpierw o cztery do góry, albo i później o cztery w lewo. To jest naprawdę obojętne i wyjdzie tak samo. Yy, więc dobra, najpierw musimy wyliczyć punkty od należące do wykresu tego, żeby narysować ten wykres. Dokładnie ten wykres rysowałam w innym filmie, więc tutaj już po prostu wkleję tą naszą tabelkę. I teraz tak, zaznaczam punkty, łączę te punkty, już mam wykres funkcji, to jest funkcja, która się nazywa y równa się cztery przez x. Jeszcze raz, biorę tą funkcję, rysuję, bo tak jest mi łatwiej. Możesz od razu zrobić tabelkę dla tej całej funkcji. Masz więcej liczenia i możesz dziwne rzeczy otrzymać. Tak jest po prostu łatwiej i szybciej. No i zgodnie z tym, co tu powiedziałam. Patrzę, że tutaj mam W lewo cztery i cztery do góry. Co to znaczy? Biorę ten punkt i na przykład idę o cztery do góry, czyli raz, dwa, trzy, cztery i w lewo cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Trochę jak, <laughs> jakbyś grała w statki, czyli... A teraz mogę iść cztery w lewo. Raz, dwa, trzy, cztery i cztery do góry. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak jak mówiłam wcześniej, to jest naprawdę obojętnie, w jaki sposób przesuniesz te punkty. No to teraz jeszcze lecimy tak. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Yy, teraz tutaj lecimy cztery do góry. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Yy, I tu. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok? Yy, I znów, jak to te punkty nasze pomocnicze, pomocnicze przesunęliśmy, no to zaznaczamy nasz wykres. Pyk. I tylko tyle. I teraz tak. Co tutaj się wydarzyło? Pierwsza sprawa. Mamy miejsce zerowe. Tu, no nie? Tu jest nasze miejsce zerowe. Druga sprawa. Gdzie wylądowały nasze asymptoty? E, więc tak. Asymptota jedna, już zaznaczę i zaraz powiem dlaczego tak. I skąd ja to wiem. Tylko najpierw zaznaczam. Pionowa. I asymptota druga. Hmm, zaznaczmy na niebieski, taki jasny. Jest tu. E, bo e, tutaj też jakby bierzesz początek tego, aj, nie wyłączyłam, ten początek układu współrzędnych i przesuwasz go o raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Dokładnie tak samo przesuwasz te twoje asymptoty. To jest jedna z opcji, żeby sobie to tak wyobrazić. Czyli poszliśmy cztery w tą i cztery do góry. A druga sprawa jest taka, że pamiętaj, o czym nam mówi asymptota. O tym, że ta dana funkcja nigdy nie będzie mia- wynosiła, nie będzie miała takiego argumentu albo takiej wartości, tak? Takiego argumentu, czyli takiego x-a albo takiego y.
Czyli tu to się bierze, ta się bierze z tego, że cholero nie dziel przez zero, czyli że x plus cztery nie może być zero, czyli x nie może być minus cztery i dlatego to mamy to. Wyrzucamy po prostu tą liczbę. Dobra, myślałam, że będę kaszleć. I, i tyle, czyli moja asymptota, asymptota oj, no, pionowa to jest x równa się cztery. Yy, przepraszam, minus cztery. Yy, I asymptota pozioma, czyli pozioma jest tu, czyli y równa się cztery. I zauważ, że tu mamy to, a tu jest minus cztery. Dlaczego tak? Stąd się bierze, bo we wzorze, gdy przesuwamy o wektor, jest minus. Czyli w tym wypadku jest x minus minus cztery. No nie, bo minus z minusem daje plus, dlatego tu mam plus. I tyle. Ja wiem, że ten temat taki rysowania jest dosyć um, no, skomplikowany i dziwny, ale to jest taki wstęp, że tak powiem, teoretyczny. Jak w którymś momencie masz tu pytania, to pytaj, ale zapraszam Ciebie na kolejne filmy z tej serii, gdyż ponieważ tam będę na przykład właśnie tłumaczyć i pokazywać, jaki wektor tam się kryje i jak musimy przekształcić dany wykres, żeby coś tam otrzymać. Czyli będziemy to zapisywać, te trzy punkty. Czyli, że najpierw szukam, że to ma być takie, coś muszę narysować, a później co z tym mam zrobić, mówiąc jeszcze inaczej. Dobra, to jest koniec. Za chwilę będzie y, kolejna część tego, gdzie będą same minusy, czyli będzie f od x równa się minus cztery przez x minus cztery minus cztery. Więc zapraszam Ciebie i do usłyszenia.